Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj Was zapraszam też do takiej wspólnej akcji, do takiej pracy zespołowej, żebyście pod nagraniem dodali od siebie, co Was najbardziej krzywdzi bądź krzywdziło, jak sami siebie, że tak powiem, czym siebie sami najbardziej krzywdziliście. O, żeby to była taka wartość i praca zespołowa, żebyśmy rzeczywiście dali osobom, którym może to pomóc, jak najwięcej materiału. Więc ja mam tutaj kilka takich rzeczy, które uważam, że są najbardziej krzywdzące, bo zanim my dojdziemy do takiego lekkiego rozwoju tej świadomości, do takiego lekkiego obcowania z samym sobą, to niestety bardzo mocno się krzywdzimy. Krzywdzimy się w różnych aspektach. I słuchajcie, dla mnie takim podstawowym niestety to jest okłamywanie samego siebie. Słuchajcie, czasami przez to ugrzecznienie w rozwoju my zapominamy, że wewnątrz nas jest agresja, że wewnątrz nas może być gniew, złość, że mogą być rzeczy, które na co dzień są uznawane jako negatywne, są uznawane jako nieprzyjemne i to jest okej, ale słuchajcie, nie okłamujmy się dzisiaj, że w nas tej agresji nie ma. Ona po prostu jest. To, że ona się nie przeradza w przemoc jakąś dużą, tak? To jest okej, ale my tak czasami, o, w jakimś procesie zakopałam agresję 3 lata temu i teraz ona jest tak głęboko zakopana, ja tam nie dotykam, nie ruszę, ale ta agresja sobie tam drzemie, w związku z czym my nie jesteśmy spójni ze sobą, w związku z czym nie możemy jej w jakiś sposób uzewnętrznić, odreagować czasami i niestety to jest taki narastający, rozrastający się grzyb, beztlenowiec, którego się trudno potem pozbyć. Więc zacznijmy od tego, żeby się nie okłamywać. Tak, ja czasami się złoszczę i mam do tej złości też prawo, ale powiedzmy, że mój taki przeważający stan jest daleki od złości, daleki od agresji, prawda? I to jest cudowne. Jak też mówią istoty pozaziemskie, okłamywanie się w kategoriach takich, że my nie jesteśmy agresywni, niestety bardzo też wstrzymuje rozwój całej cywilizacji. Dobrze, idziemy dalej. Akceptacja wszystkiego. Czyli w pewnym momencie też takie dochodzimy w tym rozwoju do tego, że oczywiście, że to jest idealny stan, kiedy my uznajemy, że wszystko jest takie, jakie jest i takie powinno być. Natomiast czasami są sytuacje, są ludzie, których my po prostu z jakiegoś powodu nie akceptujemy.
I nie ma w tym nic złego. Mamy prawo do tego, żeby uznać nasz brak akceptacji, tak? I wtedy ja nie jestem w konflikcie ze sobą, sama ze sobą, dlatego że ja uznaję brak akceptacji dla tego czy tego. I to jest okej. Ja nie muszę się zgadzać na to, na przykład na przemoc na ulicy. Ja się nie muszę zgadzać na to, że ktoś jest agresywny w stosunku do mnie. Ja się nie muszę zgadzać na to, że ktoś stosuje przemoc w stosunku do dzieci, że są rodziny patologiczne. Ja tego nie akceptuję i uznaję mój brak akceptacji, ok? A nie udaję, że wszystko jest takie, jak powinno być i niech takie zostanie. Po prostu nie akceptuję, uznaję ten brak akceptacji w stosunku do pewnych rzeczy, które się na planecie po prostu dzieją. Kolejna rzecz, słuchajcie, taka też uważam krzywdząca i my czasami nie mamy świadomości tego, że sobie to robimy, to jest częste przebywanie w sytuacjach wśród ludzi o bardzo zaniżonej wibracji. Musimy pamiętać o tym, że przestrzeń dąży jednak do tego, żeby tą wibrację podwyższać. Przestrzeń dąży do tego, żeby to wszystko wyrównywać, te poziomy. I niestety, jeżeli na przykład w pracy, w tłumie gdzieś, w naszych relacjach, gdzieś mamy za dużo tej niskiej wibracji, na przykład jeżeli często przebywasz wśród osób, które są stale pod wpływem środków odurzających albo na przykład piją dużo alkoholu, to automatycznie one mają bardzo niską wibrację. I jeżeli ty jesteś w tym towarzystwie często, automatycznie twoja częstotliwość, twoja wibracja też jest po takich spotkaniach obniżona. Ja nie mówię o tym, że mamy się zamknąć w czterech ścianach, natomiast żeby tak świadomie do tego podchodzić, tak? Okej, wiem, zrobię to, ale to będzie kosztem mojego magazynku, tak? Moich zapasów. Więc tak to się odbywa. Jeżeli jesteś w słabszej kondycji świadomościowej, jeżeli jesteś w słabszej kondycji, to pamiętaj o tym, że rezygnacja z takich sytuacji, ludzi, miejsc może Ci pomóc w wychodzeniu z tego właśnie, tej Twojej takiej chwilowej, powiedzmy, zapaści, gorszego samopoczucia. I taka rzecz, która mnie dosyć mocno dotyka, ludzie mnie pytają o różne rzeczy, o medytację, o kontemplację, o różne sytuacje. I słuchajcie, kluczowe jest, my chcemy wyjść z Matrixa, my wychodzimy z Matrixa, widzimy, że gdzieś to wszystko jest, płynie w jakimś schemacie, widzimy pewną powtarzalność tych schematów, pewne takie negatywne działanie tego schematu, a z drugiej strony pchamy się w inny schemat, tak?
Także oczywiście, że będziemy tworzyć nowy program dla Ziemi, będziemy nowy program dla Ziemi kreować. Natomiast uważajcie na przechodzenie ze schematu w schemat. Czyli ja na przykład, nie wiem, z jednej strony zostawiam jakąś religię, tak? Bo tam było za dużo dla mnie schematów i nie chcę się już podporządkowywać temu, a z drugiej strony, no nie wiem, powiedzmy, uczestniczę w nauce jakiegoś systemu oddechowego, tak? I uważam, że to jest teraz to, co jest dla mnie najbardziej istotne. Po prostu bądźcie spójni ze sobą, bądźcie ze sobą w prawdzie i wtedy wasze ciało wam podpowie, wasz umysł wam podpowie, wasza istota wam podpowie, że czy to jest dla was akurat dobre, czy niedobre. Ja osobiście uważam, że wchodzenie ze schematu w schemat jest po prostu wiążące znowu z czymś, prawda? To dalej jakby uciekłam z jednej pułapki, a wejdę do drugiej pułapki. Więc działają nawet w kontekście, że tak powiem, rozwoju świadomości. No i kolejna rzecz, oczywiście bardzo obciążająca, to są nasze myśli na nasz własny temat, silna ocena naszych umiejętności, naszego wyglądu, naszych poglądów, naszych, powiedzmy, realizacji naszych zadań, tak, czy realizacji samych siebie, nasze oczekiwania, te wszystkie myśli, które są skierowane przeciwko tobie, oceniające cię, oceniające jak wyglądasz, oceniające to, co robisz, oceniające to, jak mówisz. To wszystko to jest bardzo, bardzo duża krzywda, którą sobie sami wyrządzamy i trzymam kciuki, żeby tego było jak najmniej. Mam świadomość tego, że to jest trudne, dlatego że my też zapominamy o tym, że czasami my wchodzimy po prostu w jakieś pole energetyczne, które akurat jest tak niskowibracyjne i tak oceniające, że my sami się temu poddajemy, tak? Zupełnie poza naszą świadomością. Więc oceniam, znaczy namawiam Was też do takiej czasami trochę obserwacji, co się teraz ze mną dzieje, bo stany takie podkopywania sobie dołków, tak? To nie jest stan, który jest stanem naturalnym. Więc jeżeli to się zdarza i to trwa za długo, za długo, za długo, to powiedz stop, koniec, nie podkopuję pod siebie doła. Ja jestem istotą taką, jaka jestem, jestem dobra taka, jaka jestem, jestem dobry taki, jaki jestem i idę z tym dalej. Ok? No i <clears throat> I właśnie z tym jest związany też kolejny taki aspekt, czyli takiego ciągłego pędu do poprawiania samego siebie. Czyli ja poprawiam samego siebie, ja się rozwijam, ja się muszę jeszcze rozwijać, ja się jeszcze muszę nauczyć, jeszcze muszę więcej. Pewnie to wszystko jest fajne, super zdrowe, ale tylko wtedy, albo najlepiej wtedy, kiedy my uznamy już ten moment wyjścia, tak? Czyli ja uznaję siebie taką, jaka jestem, ja uznaję siebie w całości, z moim akceptowaniem i nieakceptowaniem pewnych rzeczy. I od tego punktu ja wychodzę, bo rzeczywiście prowadzę moją ewolucję, łapię moje wcielenie, tak? Natomiast gorzej, jeżeli my mówimy nie, tu mam za mało, tu mam za mało, tu mam za mało, ja muszę się rozwijać, muszę się rozwijać, muszę się rozwijać, to jest wtedy niestety z obszaru braku my wychodzimy. I że jeżeli ja zaczynam wychodzić z obszaru braku, no to automatycznie dostanę z powrotem brak. Tak? Ciągle będę żyła w takim oczekiwaniu w stosunku do siebie, w takim poczuciu wybrakowania siebie jako istoty. I teraz już na zakończenie chcę Wam jeszcze powiedzieć, to są moje, że tak powiem, takie najbardziej kluczowe obszary, które uważam, że sami sobie robimy źle, sami sobie robimy dużą krzywdę takimi różnymi myślami czy tematami. Natomiast jeszcze chciałam powiedzieć o jednej rzeczy. Pamiętajcie, że każdy z nas kreuje swoją rzeczywistość i ja chcę powiedzieć, że kreowanie oznacza puszczanie intencji. Kreowanie to nie zawsze to, co nam się wydaje, że dotyczy ono tylko osoby uzdolnione, utalentowane, artystów, malarzy, pisarzy, tak? Rzeźbiarzy czy twórców, czy że to trzeba coś wykreować ręcznie, żeby kreować swoją rzeczywistość. Absolutnie kreujemy umysłem i kreujemy naszym sercem. I wtedy, kiedy my wykreujemy myśl, rozwiązanie, intencję, ideę, pomysł, to to są właśnie te piękne kreacje, które będą zmieniały naszą rzeczywistość. Na ten moment bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to się komuś przydaje. Koniec z krzywdzeniem samego siebie. Do zobaczenia kolejnym razem.